Siemaneczko! Dzisiaj sobie pogramy w League of Legends, bodajże. Capture the Point, inaczej. Chyba. Znalazłem ten serwer, więc proszę nie pytajcie się. IP to leagueoflegends.pl. O co w tym chodzi? Mamy się zabijać z łuków. Wybieramy sobie klasę. Wybieramy sobie klasę, tak. No świetnie, zabiłem. Zabili mnie. A jakbyśmy tak pyknęli sobie. Hops. Hops, kur. Okej. Dobra. I będzie trochę nutka rozpierdolu. Że tak się wyrażam ordynarnie. Kur. Hop, hop. Hop. Nie, no tutaj nie pójdę, bo oni tu... Dobra. Hop, hop, hop i na łapę, ne, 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 ne. Gangnam Style. LOL, co to było? What the... Kur, ale mnie biją. Szlakow. Niech chcą wyjść, cwaniaczki, tak. Bójcie się. Pipy jedne. O, ale mnie walnął, lol. No lol, no. Jak mamy ich bić, jak oni no sobie siedzą. Kubki. Kubki jedne. O, ale murzyn. Heheszkę. Ale ty jebany w złotych. Sorry za ten dźwięk. Pieprzaj, pieprzaj. O, ale mnie podpalił. No, fajnie. Nawet bardzo fajnie. Tak. A my się nie damy i sobie pójdziemy bokiem, tak. O, ale dostałem, o. No jak ja mam ich zabić? No kur... What the fuck? No i patrzcie.
Dobra. Czyli to była krótka rundka. Nawet bardzo. No. No i to by było chyba na koniec. <clears throat> Sorry. No to... Czas się chyba pożegnać, prawda? No to buenos dias. Adios muchachos, fullalos, ta. Cześć. I jeszcze jedno. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz dać łapkę pod tym filmem. To mnie motywuje. Oraz komentarz w wyrażeniu opinii na temat tego filmu. Trzymajcie się, no i cześć.